Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier i dzisiaj przychodzę do Was z dosyć interesującym tytułem, mam wrażenie, a mianowicie Nie chcę być nudna jak pół tego miasta, czyli o wychodzeniu ze schematów społeczeństwa. I na samym początku muszę wyjaśnić, skąd pochodzi mm, tutaj ten cytat, ten fragment, a mianowicie jest to kawałek tekstu Seniego, który zainspirował mnie do dzisiejszego odcinka, ale też zainspirował mnie do odcinka w ramach Back to School, Back to Uni, więc warto się też do niego cofnąć. No i ogólnie, moi drodzy, słuchałam tego utworu w zapętleniu i stwierdziłam, że muszę rozwinąć swoją myśl na temat tego odcinka i rozwinąć to raczej tak też ogólnie. Ja wiem, że tutaj ten fragment może być taki trochę dla Was zaskakujący. Dlaczego ja widzę tutaj jakiś sens? Bo to trochę takie hmm, niefajne mówić, że nie chcę być się nudnym jak społeczeństwo, ale raczej ugryzę ten temat troszeczkę od innej strony. A mianowicie, społeczeństwo ma ustalone swoje pewne normy, pewne schematy, pewne stereotypy też, więc niestety w naszym społeczeństwie głównie bardziej wiecie, takie schematy utworzone przez naszych rodziców czy też dziadków, jakie najczęściej funkcjonują i jakie najczęściej są nam narzucane, czyli bądź dobrym uczniem, skończ dobre studia, najlepiej idź na lekarski, bądź na prawo, aby być kimś. Ale to, to oczywiście wiecie, to jest taki wymarzony scenariusz, ale gdzieś taki ogólny schemat przyjęty w naszym społeczeństwie, tutaj u nas, jest taki, że skończ szkołę, idź na studia, idź na etat, później weź ślub, dzieci i emerytura. Jakby tak wygląda taki bardzo uproszczony schemat i widzimy tak naprawdę to wszędzie. Czy to w naszych rodzinach, czy to wśród naszych znajomych, albo w gadaniu naszych dziadków czy rodziców, że o, skończ takie i takie studia, żeby ci było dobrze w życiu. Ile razy tego nie słyszeliśmy, albo może słyszeliśmy to na jakichś imprezach rodzinnych. To jest tak często powielane. No i idźmy dalej, bo tak jak mówię, społeczeństwo ma swoje pewne normy, pewne schematy utworzone i takie utarte. Spójrzmy też na młodzież, bo oni też mają swoje pewne schematy i pewne normy.
I tak na przykład bardzo często młodzież kieruje się tym, co jest w modzie. Czyli w modzie są konkretne rzeczy. A moda to trochę taka norma nastolatków. Ja nie chcę tutaj, wiecie, też kategoryzować, ale jednak jako społeczeństwo mamy taką tendencję do kategoryzowania rzeczy, do kategoryzowania społeczeństwa i, i ogólnie, niestety, jest to trochę w takiej naszej ludzkiej naturze, żeby trzymać się tych norm i trzymać się gdzieś tam kurczowo niektórych stereotypów i niektórych schematów i gdzieś tam osoba, która wychodzi poza te schematy, jest, wiecie, taki... Mm. Ale dobra, wracając do takiej normy wśród nastolatków, bo jednak jest już tutaj różnica wiekowa pomiędzy rodzicami a nastolatkami, więc trochę co innego jest w normie wśród dorosłych, a trochę co innego jest w normie dla nastolatków, ale ogólnie załóżmy, że wśród nastolatków obecne, obecnie popularne jest słuchanie rapu. I jeśli większość, no wiecie, większość będzie słuchać tego rapu, bo to jest w modzie, to jest taka norma swego rodzaju. A osoby, które będą na przykład tak jak ja słuchać metalu, to stają się swego rodzaju takim alienem społeczeństwa. Bo hej, to nie jest modne, to nie jest popularne, to nie jest takiej swego rodzaju normie. To odbiega od tego, co robi większość, albo naprawdę większość, taka przeważająca większość społeczeństwa w danym wieku. Ale wiecie, idąc dalej jakimiś schematami, ja teraz będę tak, wiecie, bardziej <laughs> jak taka starsza ciotka na jakiejś imprezie i trochę zarzucę wam takimi schematami, stereotypami, bo niestety często też te normy, schematy i stereotypy się ze sobą łączą. Czyli na przykład to, co ja wiele, wiele razy słuchałam, dziewczynka powinna grać na pianinie, a chłopak na perkusji. Jeśli tak nie jest, to ludzie się dziwią, komentują, krytykują albo, wiecie, tak patrzą na was niefajnie, no bo hej, wychodzisz poza jakieś przyjęte stereotypy, jakieś przyjęte normy i nie jesteś, nie można cię zakwalifikować tam, gdzie społeczeństwo trochę by chciało cię zakwalifikować. I moi drodzy, ale cofając się troszeczkę, albo trochę wychodząc troszeczkę od tej całej tematyki tych typowych stereotypów, schematów, norm, to wróćmy do tego, że niestety nasze społeczeństwo samo kreuje właśnie te wszystkie normy, stereotypy, schematy.
I tak naprawdę nie są one stricte sztywne, co fakt te narzucane przez starsze społeczeństwo jest dla nich jakieś swego rodzaju takie sztywne i dla nich to wszystko jest dziwne, ale na przykład dla nas, dla tego młodszego troszeczkę pokolenia, już nie jest takie sztywne. Chociaż często też może być to zależne od sposobu wychowania, od sposobu narzucenia tych schematów, od tego, jak bardzo jest coś też podatny na wpływy innych. Ale tak naprawdę każde pokolenie troszeczkę modyfikuje te utarte granice tych naszych schematów i norm, ale gdzieś tam większość tych norm przyjętych ogólnie i tych ogólnie przyjętych schematów zostaje niezmieniona. Zmieniają się, wiecie, jakieś tam poszczególne rzeczy, ale gdzieś tam ta granica dalej jest w podobnym miejscu. Oczywiście, tak jak mówię, każde pokolenie ją troszeczkę przesuwa, ale dalej są te normy, są te stereotypy, są te schematy i nie zdziwię was, <laughs> ale idąc już do takiego morału, jeśli jakkolwiek wyjdziecie poza jakiś schemat, poza jakąś normę, to spotkacie się z różnymi opiniami, z różnymi komentarzami, spojrzeniami. Niektóre wcale nie będą fajne. Zawsze robiąc coś troszeczkę poza te normy, ponad te normy, ponad te schematy, to będziecie inni niż ten wykreowany obraz przez społeczeństwo. Czyli tak naprawdę wykreowanym obrazem społeczeństwa dziewczynki jest to, to i to. A jeśli wy coś zmienicie, to już wyjdziecie poza ten schemat, poza tą normę wykreowaną przez społeczeństwo. Czy to znaczy, że tak naprawdę powinniśmy trzymać się tych schematów i norm? No nie, bo nie do końca o to chodzi. Bo tak jak mówię, schemat, norma jest tworzona przez to społeczeństwo, ale to wcale nie znaczy, że my musimy być sztywni tym wszystkim normom. Nie. I bardzo ważne jest to, żeby robić to, co my kochamy, bo to nam daje prawdziwe szczęście, to nam daje prawdziwą radość. I bardzo często ludzie tak bardzo boją się wyjść poza te ramy i robić to, co kochają, że ten strach opanowuje ich do takiego momentu, że wylewają całą swoją zazdrość, całą swoją, wiecie, takie negatywne emocje z tym związane na tych, co odważyli się być sobą i odważyli się wyjść poza te przyjęte schematy i poza te przyjęte normy. I nie ma nic złego właśnie w wychodzeniu poza te schematy, stereotypy i normy. To nawet jest dobre, żeby to społeczeństwo jednak wychodziło poza te normy. Oczywiście spotyka się to z różnymi opiniami, z różnymi komentarzami i oczywiście są też tak utarte i przyjęte normy, których nie powinniśmy, nie powinniśmy łamać, tak? Ale to już tutaj też wchodzimy w takie normy prawne, a nie tylko normy przyjęte społecznie. Więc ten temat zostawię na bok. Jeśli spotykacie się z tym, że ktoś wam komentuje to, co robicie, że krzywo nas patrzy, to pamiętajcie, że wy nie chcecie być nudni jak pół tego miasta. Czyli nie chcecie iść tym wykreowanym w społeczeństwie idealnym obrazem człowieka, tym idealnym obrazem schematu życia, tylko wy chcecie być sobą. Tylko wy chcecie robić to, co kochacie. Czasami lepiej jest być postrzeganym jako taki trochę wariat, ale robić to, co się kocha, niż, niż na siłę być tam, gdzie nie chcecie być. Lepiej być sobą, niż iść według tych schematów narzuconych przez rodziców, dziadków czy społeczeństwo, bo nie da wam to szczęścia. Także zostawiam was z takim przemyśleniem na sam koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on spodobał. Zostawiam wam link do piosenki Seniego w opisie, bo zawsze, gdy zastanawiam się, czy warto jest tworzyć dla was ten podcast, czy warto jest tworzyć dla was te media, to odpalam sobie tą piosenkę i za każdym razem wiem, że jest warto, bo nie chcę być nudna jak pół tego miasta, tylko chcę być sobą. Chcę robić to, co kocham i chcę robić to, co sprawia mi radość, a tworzenie tego podcastu, tworzenie mediów i pomaganie gdzieś tam wam daje mi tą radość. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!